Och, to za piękny kolejny poranek. No, moja szklarnia elegancko działa, pomidorki będą, sałata oczywiście jest. No. Łopierunie, co tu się stało? Dobra, później podleję, najpierw oczywiście muszą być żniwa. Idziemy do mojego pięknego kombajnu, no i teraz tak, odpal maleńki. No. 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 O, dobra. O. Dobra, jest, jadymy. Trochę do przodu, okej. O, to cofniemy troszkę. I znów do przodu. I znów cofniemy, aby... No, no, pocie. Okej, dobra. Jadymy. Powoluteńku, pomalutku, dobra. Teraz tak, córy to była wajcha. Dobra, ta jest od tego. Dobra. I teraz... O, poszło! I kosimy, no. Ach, te żniwa. Dobra, trochę pyłu do gęby mi wleci, ale nic się nie stanie. No. Jeruna, a mogłem tutaj ostatnio zrobić preparatem, żeby tyle chwastów nie było. Ale dobra, wszystko przemiela i będzie dobrze. Dobra, jadymy. Och, to jest życie. Dobra, to muszę oczywiście całe te pole skosić i koło domu. I he, chyba mi jeszcze dwa pola zostaną. No i później dwa pola do skoszenia zostaną mi, ale to później trochę, bo najpierw jak skończę to, muszę jeszcze to sprasować i podlać tą pieruńską szklarnię. Jeruna, ja myślę, że jeszcze trochę wody w niej mam, a tu się okazuje, że nie ma. Hm. Dobra, jadymy. Żeby pójść... O kurde, co tu się mnie tak zniosło? Jeruńska ta kierownica. Luzy mu bardziej ode mnie. Ach. Jeruna, ten zbiornik, no, jedno pełne okrążenie i zbiornik pełny. Trochę dobrze, no ale mały zbiornik. <laughs> Hehe, przynajmniej tylko zbiornik mam mały. <laughs> Dobra, tu już zawijamy, okej, dobra, pomalutku, żeby znów te drzewo nie pierdychnąć. Dobra, cofniemy aby. Dobra. Ogień. Dobra, o. Perfekcyjnie. Dobra, do góry to. Dobra. W dół. I jedziemy dalej. No i elegancko.
To są żniwa. Takie, jakie lubię. Nieduży kombajnik, na spokojnie, aby i będzie dobrze. W miarę dobrze sypie nawet, nie narzekam. Chociaż mogłem dać trochę więcej gnojówki, no i trochę posypać nawozami, no ale człowiek uczy się na błędach i jest i tak dobrze, i tak dobrze. Ale w następnym roku, oj, nie będzie tych chwastów pieruńskich. Później ino, ach, osłabiają mi mój piękny plon. Dobra, dobra, styknie. Teraz tak, to wyłączenie mocarnia. Dobra, elegancko, a ja lecę szybko po mojego kochanego Władimirka. Ech, gdyby nie ten wypadek, byłoby naprawdę pięknie. No ale kto by mógł przewidzieć? Dobra, tu otworzymy od razu. I tutaj do przyczepka też trzeba otworzyć. No, jest moje piękne cudeńko. Ech, Władziu, Władziu, mój piękny. Odpalisz? No, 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 dobrze. Ja. Ech, gdyby nie ten wypadek miesiąc temu, to by było naprawdę pięknie, a tak, bez kabiny, bez maski, bez świateł. Normalnie katastrofa. No ale oczywiście to nie przez moją winę, to było... No, teoretycznie chciałem się napić pysznego bimberku, no ale stwierdziłem, że nie będę ham i ze Stefanem się od razu napiję. No i to było tyle dobrze, że nie piłem, bo ten facet, co we mnie wjechał, tym swoim, ja, jakąś tam ciężarówką, no powiedzmy, że też był pijany, a tak szczerze był natorbiony jak świnia, trzy i pół promila miał we krwi. Dobrze, że w tym momencie byłem trzeźwy. Pierwszy raz się z tego normalnie cieszę, że byłem trzeźwy. Bo tak to, łola Boga, co by tam było. Jeszcze mi nawet odszkodowania mi nie przyznali, bo coś tam, coś tam. Dobra, silnik zgaszony. Dobra, hopa, okej. Teraz tak, jak to było? Okej, dobra, rura jest. Teraz nacofnąć, jak pięknie sypie, no. To już mocarnia można od razu odpalić. Ech, a miałem tak ładną kabinę, puszkę taką ładną, czerwoną. Piękną maskę, ostatnio nawet malowaną, no ale co zrobisz, jak taki wariat ci wiedzie. Hm. Ech, ale muszę przyznać, że dobrze, że tylko ciągnik lekko dostał, silnik w całości nadal jest. Dobrze, że miałem te obciążniki przednie i no musiałem je wymienić. No i jest dobrze, bo gdyby nie to, to by było normalnie masakra. Ach, nawet nie chcę myśleć, co by było, gdybym się napił, bym jeszcze bardziej dostał. No, nie powiem, zbieżność jaką mam w Władimircu, to mam.
No ale przynajmniej, że on był natorbiony, to mu od razu nie uwierzyli, że przyznali to, że to przez wypadek taka zbieżność Kijowa mam w, z moim pięknym Władimircu. <laughs> I same plusy wyszły, no ale zimno, w deszczu nie można nic zrobić, nawet myśleć o wyjechaniu przed deszczem, bo to człowiek cały mokry będzie, wnerwiony. A tak to ino pyk, pyk, zawsze jak była kabinka, fajnie, ciepło, flaszka mogła być skryta, no a teraz to idź pan, jeszcze piękno zbożówka mi się wylała przez tego dziada. Normalnie mu nie daruję! Ale to nie był tutejszy, bo to się zaraz pędził i od zakrętu, on mi pyk, drifter jeden. Heh. Ale ta, nawet nie chcę o tym myśleć. Bo jak o tym myślę, to się denerwuję i aż mnie świerzbi po flaszkę skoczyć, ale przez to po dwunastej nie, przed dwunastą nie tykam butelki, dopiero później można tykać. Ech, dobra. Zaraz te pole będzie skoszone, aby i będzie dobrze. Dobra, cofamy, dobra. No, co się stało, no. No i gitara. Ech, muszę w końcu też jeszcze w końcu zacząć więcej siać różnych odmian zbóż, a nie tylko te dwa, bo z tego człowiek i tak zbytnio pieniędzy nie ma, no ale trzeba jakoś dalej iść. Słomę od razu skostkuję i sprzedam, bo gadziny żadnej nie mam, żadnej trzody chlewnej, to no trochę szkoda. Może za parę sezonów o tym pomyślę, żeby jakiegoś zwierzątka mieć. Albo zrobię oborę, albo e, ten, jak to się go do stajnia. No. Obora, chlewna, stajnia, wszystko, full express będzie. No ale dobra. My tu gadu gadu, a ja jeżdżę jak jakiś pijok, którym nie jestem. Dobra. Jeszcze trochę. Okej, dobra. Tak, wyłączamy i lecimy do Władimirca. Och. Przynajmniej w tym roku mi ta gadzina zasrana leśna nic nie zażarła. Jak ja się wspomnę tamten sezon. Jeruna, to było. Dziki całą mi buraki cukrowe wtorbiły. Kartofle, no, ło, co to było? No. Wszystko mi pozażerały te świnie zasrane, podeptały, poorały. Ech, nigdy więcej. A nie, nie można ich polować na nie, to nie, nie wolno, bo to zwierzęta. No ja, no. A nikomu się nie chce później wypłacać odszkodowań, bo to, a bo to, tamto, to. A idźcie z tym wszystkim.
Dobra, pusty zbiornik, jadę dalej. Och. No normalnie pięknie. Na spokojnie sobie tu ładnie skoszę zaraz i pójdę sobie od razu e, skostkować to z prasą moją piękną. Jeruna, te hamulce to co pa... Co z tymi hamulcami zaś jest? Zaś trzeba je robić, czy co? W tamtym roku robiłem, było cacy, zaś coś się stało, czy te gryzonie mi przegryzły, czy coś. A idźcie z tymi gacinami z żadnymi. Kurwa, to je robota i no i robota na tym gospodarstwie. No, ręce to nawet do galot ci nie mogę wsadzić, bo tu trzeba coś naprawić, tu trzeba naprawić, tam trzeba iść, pozamiatać, tu trzeba zaś coś cieknie, tu trzeba zasiąć, zaorać, a idźcie z tymi robotami, no ale jakby pieniądze były dobre, to nie. Mąż małe gospodarstwo, to mąż małe pieniądze. Ale jak dobrze, że mam jeszcze te szklarnie. No, trochę da się dobrze z tego zarobić, bo to trochę nasion, oczywiście deszczówka, bo musi być oczywiście ekologicznie. To nie jest tak, że po prostu pieniędzy mi się nie chce wydawać, żeby woda z kokotka się lała i no deszczóweczka, pyk, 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 z dachu i mamy elegancki podlanie mamy dla nich. Ale dobrze jest. Za niedługo zbiory się zbliżają pomidorów. Sobie elegancko je zbiorę, sałatę i sprzedam i będą pieniążki na paliwo. No i na remont Władzia, bo to tak nie może być. Muszę jeszcze w zima sobie ogarnąć reflektory do nich, do Władzia, żeby później policja do mnie się nie przysapała, że tu nie ma świateł. Hm, bo i tak to już nie przejdzie to, że dali w remoncie od miesiąca. Ale co poradzę? O, pierunie, dobra. Sypiemy. Elegancko. No, elegancko. Ło, co to było? No, o, dobrze, niech sypie, sypie. No, syp. No, pierunie, no syp. No nie no, ja się zaraz zdenerwuję, no. Czemu nie chcę sypać? Żmijka się zepsuła, czy co? O, sypie. Pieruna. Dawno nie kosiłem, dobra. Ja bym... Oj, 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 co to teraz by było? Pierunie, stój no z tymi hamulcami, ja ci je zrobię, w końcu obiecuję. Dobra, zróbmy tak, ja se tu ino wiada.
Okej, albo dobra. Do pełnego zbiornika sobie skoszę. Jak będę miał pełny zbiornik, to po prostu pójdę sobie do Władimirca, odepnę przyczepę, zapnę prasa, trochę sobie je skostkuję, a później dalej będę sobie e, kosił, bo to nie ma sensu wszystko naraz robić i no na spokojnie. Pieruński sąsiad mu godą. Pierunie trochę dalej od moich pól, to nie będzie wszystko dobrze, to tak się wydaje. No, no wcale mi się nie wydaje, żeby ile to będzie, no, no pierun jeden, dziesięć centymetrów do i myślę, że to jest dużo. Ja rozumiem, że dla niego to jest dużo, no ale bez przesady. Każdy ma swoje standardy różne. Puh. Oła, zaś po pysku dostałem gałęziami o te pieruńskie gałęzie wytta w tym sezonie, bo i tak będę potrzebował do pieca, żeby mieć trochę opału na zima. Och, dobrze mam tutaj przynajmniej jeszcze to jeziorko. I czasami rybki tu popływają i od razu pole ma lepsze nawodnienie, no. Same plusy to ma jednak czasami. Wiadomo, czasami trochę pole zaleje, ale to taki drobny szczegół. Kiedyś też to zalewało i było dobrze. No, elegancko. Piękny owies. I no te pieruńskie zaś chwasty. Ech, trzeba bardziej w tym roku inwestować w nawozy, jeszcze w te preparaty, żeby nie było tych pieruńskich chwastów i będzie naprawdę prima sort. Dobra, do góry. Cofamy i do przodu. Dobra, jest git. Niecała połowa zbiornika, no ale się nie dziwia, małe pole, tu zawsze były albo buraki cukrowe, albo kartofle. No, ale tu nie wiem, w następnym sezonie taki rzepak może posieję w końcu, bo mi Wicent godał, że jakiś dobry, lepszy będzie rzepak posadzić, o to lepiej płacą, albo soję, albo sorgo, no nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Jak na ten moment to zobaczymy, no nie wiem, no muszę też to przemyśleć, napić się dobrze, żeby o tym porozmawiać z Wicentem, jak on to wszystko robi i będzie naprawdę cacy. Dobra, ostatni pokos i jadymy prasować.
No ale no, no bardzo mało w tym roku sypie te pole, no. Tak to zawsze ładnie pszenicy sypało to, a tego łowca jakoś w tym roku mało w tam. Nie, dwa lata temu też był owies i był przynajmniej pełen zbiornik, a w tym roku, a idźcie te susze, wszystko. Dobra, zatrzymujemy, gasimy i lecimy oczywiście do mojego pięknego Władimirca. Uciekaj ty! Ech, te sarenki. Dobra, odpalamy. No, się chłopak zagrzał i od razu lepiej startuje. No i dobra, cyk, jedynka, dwójeczka i cyk, trójeczka. <laughs> I ogień na tłoki. Dobra, w razie czego zostawię sobie tutaj tą przyczepę. Dobra, okej, pasuje robota. I wjeżdżamy teraz po prasa. Wiadomo, nie jest to żadna taka nowo czy coś, no ale mi to zawsze wystarczało. I jest dobrze. Powolutku, na spokojnie, pyk. I wjeżdżamy. Lewo, prawo i do przodu. Dobra, ciebie trzeba tylko rozłożyć. Dobra. I ogień. O, już to chytło, pięknie. No. Trochę tych belek będzie, to i tak trochę pieniążków też będzie z tego. Sprzedo to i będzie dobrze. Och, Władziu, Władziu, my to zawsze mamy pecha. Jak nie ten wypadek, to jakąś awarię jeszcze z tą prasą mieliśmy. Ech. Ale dobrze, że nowy wałek dałem, nowe łożyska i teraz to śmigo elegancko. Jeszcze przed y, prasowaniem sobie go nasmarowałem wczoraj przy flaszce. No, w niektórych miejscach może nie być smaru, w niektórych może być więcej. No ale tak to niestety już bywa u mnie. <laughs> Kurwa, to idzie. Teraz ta robota to idzie, a nie jak kiedyś. Trzeba było konie pod... A, to nawet szkoda szczepić ryja. Sobie elegancko to sprasuję i będzie cacy. O. Dobre jest. Chociaż, no dobra. Nie mam tyle przyczep, ani nie chcę się już jechać do żadnego, żeby po, sobie pożyczyć za flaszkę, czy... No, flaszka to jest uczciwa cena. Bo i się i ona pije, i on, czyli tak pół flaszki stawią, jak zawsze, no to jest prawie, że za darmo. Jeszcze Janusz zrobi tę swoją pigwówkę, czy coś tam, te swoje eksperymenty, bo mosady, to, to będzie dobre. Ale na te... Ech. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Prasujemy, aby. Kurwa, o. Później to zbierać, to. Hmm. Dobra, jednak źle to przemyślałem. Dobra, wciągaj to. Fuk, pasuje. Dobra. Elegancko się to prasuje. No, zestawik elegancki. <laughs> Ty, ale trochę za dużo czerwonego mam, ale dobra. Najważniejsze, że i tak to ładnie się prezentuje. No, nie powiem. Mogłem posłuchać i pójść troszkę w inne sprzęty, no ale Władziu zawsze był dobrym ciągnikiem, aż szkoda go było sprzedawać. Godali mi Janusz godał, Stefan godał, Marcin godał, Vincent godał mi, weź se pożyczkę i se go wyremontuj. A ja mówię, hopy, ja rozumiem, ino to czas spłacać, tu zaś na dużo, narzucą duże oprocentowanie, marżę dużą, jo to torbia, jo se wola przemęczyć jeden, dwa sezony, zainwestować w Władimirca, tu nowe kupić, wiadomo, nowego już nie kupię, chociaż tam znajomi z P G R-u tam mają trochę tych Władimirców i części to będzie taniej, no ale lepiej to będzie samemu zrobić, powoli po swojemu zrobić, no i oczywiście po swojemu zarobić, a nie brać nowe pożyczki, to chociaż żałuję jednej rzeczy, że mogłem, jak miałem pieniądze przy sobie, to kupić sobie trzydziestkę. By stała, bym trochę nią orał, robił, trochę wiadomo, Władzie mi się o wiele lepiej robi, przyzwyczajenie, to, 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 ale bym miał ciągnik zapasowy. Wiadomo, głupi po szkodzie, no ale dobra, no już tak nie narzekam, bo mogło być o wiele gorzej. Silnik sprawny, nic się nim nie stało, wiadomo, radziecka blacha, to się nie storbi tak łatwo. No ale mogłem trochę iść więcej ciągników, a nie ino te maszyny, pola, to, to, to. Mogłem też iść więcej sprzętów, mieć dwa ciągniki, to jeszcze by ktoś mi pomógł. A tak to sam muszę to robić, no ale ja to tak teraz poprowadzę, że będzie prima sort, że nie będzie kurwa źle, będzie dobrze. No ale oczywiście do tego potrzebuję pieniędzy, muszę zarobić, sprzedawać, kombinować. No ale to jest moje drugie imię. <laughs> Dobra. No, jedziemy. Jeszcze jeden. Ech, dobra, jeszcze muszę zeskoczyć po zgrabiarkę, pozgrabiam te niektóre e, e, źdźbła słomy, żeby nie było i będzie cacy. Dobra. Dawika i lecimy jeszcze ten jeden. I muszę znów odczepiać, podczepiać. No ale wtedy będzie dobrze, jeszcze wtedy za jednym zamachem zrobię sobie to drugie pole.
Yy, zbiorę i będzie elegancko. Och, to jest życie. Bez kabiny. Kurz, hałas. Hm, ale diesel to jednak czasami ładnie pachnie. Obyś nie żarł tyle oleju, bo już nie dam ci tyle. Dobra. To sprasowane, dźwigamy, wyłączamy i łogień lecimy. Ło! Kurwa! Need for speed po prostu. <laughs> Dobra. Tu se podjadymy. Okej, dobra. No, hamuj. Dobra, cię odczepię. I jada sobie teraz po zgrabiarkę. Oby był w domu. Hop, dobra, ogień. Jadę! <laughs>